Dzień dobry Państwu, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Witam na kolejnym webinarze Kancelarii C i C Chakowski i Ciszek. Proszę Państwa, najpierw potwierdźmy sobie, że się słyszymy, widzimy. Napiszcie słowo tak na czacie. To już nam da informację, że możemy dalej kontynuować. Super, Pani Sabino, Pani Karolino, dziękuję, dziękuję Państwu. No dobra, to zaczynamy już formalnie. Ja nazywam się Maciej Chakowski, jestem partnerem zarządzającym w kancelarii C i C Chakowski i Ciszek, kancelarii, która od dwudziestu lat specjalizuje się w różnych prawnych, podatkowych, ubezpieczeniowych i oczywiście imigracyjnych aspektach zatrudnienia. A dzisiaj, proszę Państwa, daliśmy sobie taki temat, no bym powiedział, bardzo specjalistyczny, ale bardzo ważny dla wszystkich osób, które po pierwsze zatrudniają cudzoziemców w naszym kraju, po drugie działają w branży zatrudnienia zewnętrznego, a głównie w obszarze właśnie outsourcingu, bo ostatnia zmiana, czyli nowe prawo imigracyjne, które już obowiązuje, proszę Państwa, od miesiąca, od pierwszego czerwca, no nam tutaj bardzo dużo, że tak powiem, pozmieniało. A żeby to wszystko, proszę Państwa, omówić, co tu trzeba zrobić, to ja dzisiaj musiałem zaprosić, no myślę, że już znanego Państwu gościa, inżyniera Pawła Wróbla, który jest w naszej kancelarii szefem działu A I i analityki H R. Cześć Paweł.
Cześć Maćku, dzień dobry Państwu.
Ja sobie pozwolę, proszę Państwa, zrobić taki może przydługi wstęp, ale on jest niezbędny, żebyśmy w ogóle zrozumieli, dlaczego ja tutaj Pawła zaprosiłem. Co ma wspólnego, proszę Państwa, analityka, inżynier z problemami, możecie Państwo powiedzieć, że o charakterze prawnym. I teraz ja myślę, że, że jest bardzo ważne, żebyście Państwo sobie zdawali sprawę, że ten pierwszego czerwca to jest bardzo ważna data, już historyczna, bo od pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku można powiedzieć, że kończy nam się zjawisko outsourcingu pracowniczego, tak? Czyli sytuacji, gdzie my tak naprawdę uciekając od pracy tymczasowej, ale realizując to zatrudnienie zewnętrzne przy udziale zatrudnionych cudzoziemców, no de facto uciekaliśmy ustawie o pracy tymczasowej i jednocześnie nie wchodziliśmy w taką prawidłową postać outsourcingu, czyli nie wchodziliśmy w outsourcing procesowy. A ustawodawca powiedział, słuchajcie, przy okazji tej zmiany dotyczącej cudzoziemców na polskim rynku pracy trzeba zrobić z tym porządek i robimy to tu i teraz. I teraz w W pewnym uproszczeniu. Ta zmiana wygląda następująco. My, jeżeli dalej działamy w outsourcingu pracowniczym, nie będziemy mogli legalnie zatrudniać cudzoziemców, których legalizujemy trybem oświadczeń czy trybem zezwoleń. Jeżeli chodzi o sytuację Ukraińców, powiadomienia, sytuacja jest jeszcze odrębna, ale ona też naszym zdaniem będzie niedługo się kończyła wraz ze specustawą wojenną, a to wiemy, że jest zależne od sytuacji politycznej, sytuacji być może w jakimś tam perspektywie bliższej czasu kończącej się wojny na Ukrainie. Ale już teraz można powiedzieć, że ta zmiana powoduje, że nie chcemy jako firmy usługodawcze, ani tym bardziej usługobiorcy, czyli klienci, tak, firmy outsourcingowych, nie chcemy mieć nic do czynienia z outsourcingiem pracowniczym. Czyli idziemy w stronę, bo zostaliśmy popchnięci przez ustawodawcę, idziemy w stronę outsourcingu procesowego. Jest jeszcze drugie zjawisko, o którym Państwo musicie pamiętać. Wielu klientów do nas, do kancelarii dzwoni, skarży się, prosi o pomoc, żeby zrobić coś od lat, to już trwa, z tak zwaną akcją antyoutsourcingową prowadzoną przez urzędy wojewódzkie, czyli blokada na zezwolenia dla firm outsourcingowych, firm, które są właśnie firmami działającymi w modelu outsourcingu pracowniczego, a nie outsourcingu procesowego. Tak? Czyli można się spodziewać jeszcze jakby w ramach tej praktyki, już nie, nie wynika to z samej zmiany tych przepisów nowego prawa imigracyjnego, że tu możemy mieć też problem z dostępem do legalnych ludzi do pracy w naszym kraju, cudzoziemców oczywiście. No i teraz tak, jeżeli to ma być outsourcing procesowy, to outsourcing procesowy musi spełniać pewne wymogi. I tu ja na szybko, bo nie chcę się dzisiaj skupiać na tych, tych aspektach prawnych, na szybko wymienię. Musicie mieć odpowiednio ukształtowaną umowę outsourcingową, outsourcingu procesowego, musicie mieć umowę toolingową, mówi się teraz także o umowach najmu bądź innych, że tak powiem, tytułach prawnych do dostępu do nieruchomości, na której wasi pracownicy u klienta, u insourcera pracują. Tak? To są aspekty czysto prawne. Ale co się pojawiło, proszę Państwa, i jak najbardziej jest wspierane w interpretacjach przez ministerstwo, przez Państwową Inspekcję Pracy, podejrzewam, że za chwilę też i formalnie Straż Graniczną i tak dalej. I wszyscy na to się rzucą, urzędnicy ze wszystkich organów, które Państwa kontrolują i Państwa klientów, bo to jest też bardzo ważne. No to jest, proszę Państwa, i to jest temat właśnie naszego dzisiejszego spotkania, to jest właśnie proces. Outsourcing procesowy, on się nazywa nieprzypadkowo w ten sposób, tak? Bo to jest sytuacja, gdzie Klient, czyli insourcer, mówi, jaką część swojego biznesu, czy to jest korowa, czy nie korowa część biznesu, to już jest obojętne, wyjmuje na zewnątrz i przekazuje do zewnętrznego podmiotu, czyli firmy outsourcingowej, do opieki, do prowadzenia tego przez firmę zewnętrzną. Tak? Czyli mogę na przykład komuś przekazać jakieś, powiedzmy, obszary produkcyjne, mogę przekazać obszary jakieś okołoprodukcyjne, przykładowo sprzątanie, mogę powiedzmy branży jakiejś tam logistycznej opiekę nad jakimś magazynem przekazać i tak dalej. Moglibyśmy przechodzić przez różne branże, ale jeszcze nie czas, nie czas ku temu. I teraz najważniejsze jest to, że już widzimy w tym momencie, że musimy te procesy najpierw zdefiniować, wyodrębnić, następnie przygotować ich dokumentację i tą dokumentację włączyć jako załączniki do umowy outsourcingowej. I kiedy przyjdzie do nas kontrola, bądź będziemy się starali o zezwolenia, możemy być o to pytani i musimy to pokazać. A z naszych doświadczeń z ostatnich dwóch miesięcy, są bardzo intensywne doświadczenia z wieloma klientami, wynika, proszę Państwa, że niestety firmy outsourcingowe i insourcerzy tak samo kompletnie są na to niegotowi. O ile mają często nawet dobre umowy outsourcingowe, o ile już wiemy, co to jest tooling i tak dalej, to w tym temacie praktycznie rzecz biorąc to, co firma, widzimy to też po audytach, które teraz realizujemy, co firma to po prostu tych procesów nie ma. Czyli mówimy outsourcing procesowy, ale procesów nie ma. Jak nas zapytacie, to nie mamy niczego, nie mamy dokumentacji, nie mamy niczego. I teraz, jako że nie są to działania czysto prawne, są to działania o charakterze analitycznym, inżynierskim, czyli dokonanie takiego wyodrębnienia, dlatego właśnie zaprosiłem kolegę inżyniera Pawła Wróbla, który u nas i jego dział właśnie wspiera nas, prawników w kancelarii i dostarcza nam bardzo ważnych informacji. Paweł, przepraszam za ten długi wstęp, ale on był konieczny, żeby wszyscy zrozumieli, dlaczego jakby twoja rola w tym momencie jest taka istotna. Ja bym Cię bardzo prosił, żebyś opowiedział w tym momencie o tych doświadczeniach doradczych, które mamy. Jak w ogóle wygląda wyodrębnienie procesu? Jak to wszystko, proszę Państwa, jak to wszystko, proszę Państwa, działa? Paweł, bardzo proszę.
Ja zawsze porównuję wizytę, bo no, tego się akurat nie da zrobić bez wizyty na, na hali, na, czy to produkcyjnej, czy logistycznej, bo obsługujemy różne branże. Ja zawsze to porównuję do zrobienia zdjęcia, czyli wchodzimy na halę, robimy zdjęcie i patrzymy, kto jest na tym zdjęciu. Czy na tym zdjęciu widać wyłącznie osoby, które są tutaj z ramienia insourcera, czyli osoby, która korzysta z usług tych osób, czy outsourcera, czyli osoba, która świadczy te usługi.
Jeżeli na takim zdjęciu widzimy, zresztą wszyscy, na przykład z takimi samymi odzieżą, kamizelkami, kolorami, no to nie ma problemu, bo wiemy, że jest to wydzielony obszar, wydzielony właśnie obszar, miejsce, linia, gniazdo, generalnie wydzielony właśnie proces. Natomiast dziewięćdziesiąt procent, bym powiedział, przypadków polega na tym, że na tym zdjęciu widać różne kolory odzieży, różne osoby zatrudnione bezpośrednio przez insourcera, przez outsourcing, a jeszcze i czasem się tam zdarza jeszcze A P T. Czyli na jednym zdjęciu, w jednym miejscu widzimy trzy rodzaje tutaj zatrudnienia. I to jest oczywiście rzecz, która jest w pierwszej kolejności do poprawy, czyli jak to podzielić, żeby właśnie na tym jednym zdjęciu było widać tylko i wyłącznie daną grupę ludzi. I to oczywiście jest zależne od ułożenia generalnie całego procesu. Ja tutaj będę się poruszał bardziej procesem produkcyjnym, ale przez to również będę miał na myśli procesy, mówię, logistyczne z różnych innych branż, to jak najbardziej znajduje to samo zastosowanie. I w tym momencie, bym powiedział, zaczynają głównie duże firmy, zaczynają odczuwać ryzyka, o których Maćku wspomniałeś wcześniej, czyli jest to chęć zabezpieczenia się i właśnie stąd też coraz częstsze wizyty w coraz większych firmach, które widzą właśnie, że na tym zdjęciu jest wszystko ze wszystkim przemieszane, co generuje największe ryzyko. I oczywiście standardowo na tym etapie zazwyczaj pada pytanie, czy dany proces może być obsługiwany, oczywiście jeżeli już są, jest świadomość wśród klientów, że należy wydzielić insourcera od danego procesu, przekazać go na zewnątrz, no ale na przykład czy taki proces mógłby być realizowany przez różnych dostawców usług, czyli jeden proces przez różnych dostawców usług. No oczywiście docelowo my powinniśmy dążyć do tego, żeby jeden proces był obsługiwany wyłącznie przez jednego dostawcę usług, żebyśmy my mogli to sobie po pierwsze sformalizować właśnie chociaż, chociażby w sposób wydzielonego procesu. Za chwilkę pokażę Państwu taki przykład, jak, jak to może wyglądać z perspektywy właśnie dokumentacji. I druga rzecz, kwestie rozliczeniowe, bo coraz więcej firm, zarówno od strony outsourcera, jak i insourcera, dostrzega konieczność, że taki proces musi być wydzielony nie ze względów organizacyjnych, ale często ze względów nawet samej realizacji. I mówią wprost, jedni outsourcerzy, my nie chcemy, żeby ktoś nam pomagał, inni dostawcy usług, bo to my jesteśmy specjaliza-, specjalizujemy się w, w danej produkcji czy w danym pakowaniu i to na nas zależy na przykład wydajność, dzięki czemu przez lepszą wydajność całego zespołu, całego procesu jesteśmy w stanie też po pierwsze wiedzieć, czy, jak do tego podchodzić, czy już się odchodzi od zasadzie, że dajemy ludzi i niech insourcer sobie nimi zarządza, bo to jest prosta P T, A mimo to nadal cały czas taka współpraca występuje, ale właśnie ze względu na to, że, on, że ci outsourcerzy chcą się specjalizować. Chcą się specjalizować, chcą podkręcać wydajność i szukać, krótko mówiąc, zysków w tym właśnie, że oni przejmują na poważnie proces. Bo to jest coś, czego brakuje mi właśnie podczas wizyt. Ja bym powiedział, że obecnie osiemdziesiąt procent outsourcingu to jeszcze jest taki outsourcing, który jest, bym powiedział, przejściowy, tak? Czyli już to, co Maćku wspomniałeś, jest widoczne to, że odchodzi się od outsourcingu pracowniczego i wchodzi się w ten prawdziwy outsourcing, ale ta droga jeszcze widać, że jest daleka, że coś już te firmy próbują, starają się, ale z różnych stron jest to blokowane. Bardzo często insourcer blokuje to w sposób taki, że skoro on jest odpowiedzialny za całość realizacji przed swoim własnym klientem, w związku z tym on nie chce na przykład Państwu przekazać realizacji danego procesu, bo się boi o jego efekty, o jego wyniki. I tutaj widać dosyć duże pole manewru właśnie w tej profesjonalizacji. Czyli jeżeli, się pod, jeżeli outsourcer przychodzi, mówi, my jesteśmy profesjonalistami w tym zakresie, my wiemy, jak to robić, my mamy ludzi przeszkolonych, jest zupełnie inna rozmowa niż to jest tylko na zasadzie przekreślenia nagłówku umowy A P T i dopisania outsourcingu, co nadal widać i co nadal występuje.
Okej. Paweł, a gdybyś, gdybyś mógł nam tutaj pokazać taki przykładowy, przykładową taką dokumentację, którą tworzysz, czyli że najpierw mamy tą wizytę, tak, ty rozmawiasz tutaj z jedną i drugą stroną, insourcer, outsourcer, masz te wszystkie ankiety, które, które tam przeprowadzasz, ale jak powinna wyglądać taka właśnie docelowa dokumentacja, która dla mnie, bo ja mówię już tutaj jako prawnik, właśnie stanowi tak, tak załącznik do umowy outsourcingowej. To jest właśnie to, co będziemy, proszę Państwa, pokazywać przy kontrolach, to jest to, co będziemy pokazywać w sytuacji utrudniania nam wydawania zezwoleń przez urzędy wojewódzkie, czyli ta akcja antyoutsourcingowa. To, co tak naprawdę jest w tym momencie, bym powiedział, jedną z najważniejszych rzeczy, jeżeli Państwo w tej branży outsourcingowej działacie.
I to jest przykład, który został zrealizowany dla jednego z naszych klientów, czyli właśnie dokumentacja. E, oczywiście to jest proces, bym powiedział, bardzo krótki, e, stąd też on nie jest zbyt e, obszernie udokumentowany, w sensie obszernie nie ma objętości, jeżeli mówimy o stronach, ale ze względu na to, że dosyć, dosyć krótki proces, no to też, żeby to ma być realne, proszę pamiętać, że to też nie jest nic, co, żebyśmy tu też nie, nie musieli robić całych instrukcji obsługi, bo to nie o to chodzi. Tu chodzi o po prostu, żeby nawet wasi ludzie, którzy świadczą te usługi lub je odbierają, bo też mamy na sali outsourcerów i insourcerów, więc krótko mówiąc, my mamy wiedzieć, czym jest proces i jak on się kończy. Stąd na przykład też należy określić efekt końcowy procesu. Czyli na przykład, czy to jest kilogramy, czy sztuki, generalnie coś, co zawsze będzie, będzie mierzalną liczbą, mierzalną wartością właśnie danego zamówienia. Czyli po pierwsze my musimy sobie ujednolicić, co my zamawiamy, co i jak robimy i co jest efektem. Bo ja bardzo często podczas audytów podchodzę na przykład do lidera, który zarządza swoimi własnymi ludźmi w ramach outsourcingu procesowego i zadaję mu proste pytanie. Ile dzisiaj zrobiłeś, ile masz do końca zmiany? I bym powiedział, że w osiem na dziesięć przypadków jest problem z odpowiedzią na to pytanie. Co pokazuje skalę, że nawet jeżeli dokumenty się zgadzają, to jednak nie wszystko jeszcze tutaj gra. Już pomijam najprostsze pytanie, od którego zawsze zaczynam każdy audyt, czyli lidera się pytam, ile masz dzisiaj ludzi? I nadal większością odpowiedzią jest wszyscy przyszli, ale ile? To nie wiem. Może dwanaście, może piętnaście, więc też pokazuje, że ta sytuacja pokazuje, jak często liderzy, liderzy po prostu no, nie są gotowi do świadczenia nawet outsourcingu procesowego w oparciu o proces, co już jest po stronie outsourcera. I to jest, tam była kwestia rozpisania opisu, natomiast tu już jest coś, można powiedzieć, ciut bardziej ciekawego, czyli pokazanie, rozłożenie na przykład danej pracy, danej lokalizacji. To jest akurat, jak wspomniałem, obsługa, obsługa po prostu kontenerów, więc to jest kilka osób, żeby taki proces mógł zamknąć, czyli to jest odbiór z produkcji towaru wadliwego, następnie jest to po prostu zmieszanie i, i ewentualnie utylizacja danego produktu, czyli trzeba przywieźć, zutylizować, wywieźć, więc tutaj mówimy wprost o kilogramach, które mogą być faktycznie zutylizowane i wyliczone właśnie w oparciu o zamówienie, no bo wiemy mniej więcej, jaki jest odpad, wiemy, co jest do zutylizacji. Każda firma taka produkcyjna zna swój, powiedzmy, nie wiem, średnie odpad, średnią wartość odpadów i też, też chciałbym tutaj podkreślić, że jeżeli my mamy już efekt końcowy, to proszę pamiętać, że z miesięcznym wyprzedzeniem nie trzeba tego aż tak dokładnie przewidzieć. Później dopuszczalne są różnego rodzaju korekty zamówienia, czyli przewidzieliśmy tyle, nieoczekiwanie się zdarzyło więcej. Też miałem przypadek, że wadliwa partia doszła do produkcji, cała do utylizowania, w związku z tym naturalnie zamówienie trzeba było zwiększyć. No i oczywiście dodatkowo kwestie związane z, z datą opracowania, tak żebyśmy mieli dokument podkładkę, kiedy on powstał, kiedy zostało to przekazane, czy są potrzebne jakieś narzędzia dodatkowe, które są również powinny być wskazane chociażby we wspomnianej umowie toolingowej, ewentualnie czy są jakieś warunki szczególnie niebezpieczne. Tutaj doprecyzuję tylko N D N, N D S, to są dopuszczalne normy stężeń, jak na przykład pyły i natężeń, czy na przykład hałas, też żebyśmy wiedzieli, czy na przykład nie trzeba jakichś dodatkowych słuchawek, czy generalnie odzieży ochronnej i tak dalej, która jest z perspektywy realizacji procesu dosyć, dosyć istotna. Więc to jest oczywiście, tak jak wspomniałem, bardzo krótki proces, te procesy są często czasem nawet kilkustronicowe rozpisywane, wszystko zależy od stopnia skomplikowania właśnie danego procesu, tak żebyśmy my byli bezpieczni właśnie w ramach jego realizacji i wiedzieli, gdzie się zaczyna, gdzie się kończy, co jest efektem, żebyśmy mogli to poprawnie rozliczyć, a nawet i uwzględnić ewentualne kwestie jakościowe, czyli żeby nie było sporu pomiędzy outsourcerem i insourcerem, że już to nie jest tylko godzina pracy, ale co zrobią, to nie jego rola, tylko już konkretnie co i jak, czy poprawnie zostało to skonstruowane.
Ja tutaj Państwa też w międzyczasie zachęcam, bo na, na, na czat tutaj wrzucamy Państwu kody promocyjne do szkoleń, które właśnie dotyczą tematyki nowego prawa imigracyjnego, dotyczą też to moja Akademia Outsourcingu Procesowego, dotyczy oczywiście tego, o czym właśnie teraz rozmawiamy w wersji już rozszerzonej i w pełni jakby już tutaj ustrukturyzowanej. Proszę Państwa, zachęcamy też Państwa, jeżeli ma, macie teraz jakieś pytania, bo mamy jeszcze, jeszcze chwilę, więc jeżeli chcecie, to bardzo zapraszamy do pytań na, na czacie. A ja bym jeszcze tutaj pociągnął ten, ten temat właśnie tego procesu w outsourcingu procesowym. Proszę pamiętać, że to, co jakby tutaj Paweł mówi, no to to jest wynik pracy już na miejscu u klienta, bo musimy się zgodzić z klientem, czyli insourcerem, z outsourcerem, jaki w ogóle proces bądź procesy mają być przejmowane. Bo jeżeli ktoś wcześniej robił outsourcing pracowniczy, czyli miał na przykład ludzi na produkcji, że miał jakichś pakowaczy, miał jakichś powiedzmy operatorów, jakieś tam inne jeszcze specjalności, po parę osób gdzieś wypożyczał po prostu ludzi do pracy, czyli to była taka praca tymczasowa w ukryciu, czyli nic innego właśnie jak outsourcing pracowniczy. No to to będzie duża praca, bo trzeba będzie uszyć procesy. I bardzo często klient mówi, to uszyjcie mi ten proces tak, że tutaj my pakujemy. A ja mówię, no zaraz, nie pakujecie, tylko macie dwie osoby od pakowania. Jest jeszcze pięć innych na przykład osób na, na linii odpakowania. I to, co właśnie Paweł mówił, przejmujemy cały proces. Nie ma takiej możliwości, że się dalej mieszacie w ramach procesu. To jest jeden z największych, bym powiedział, tutaj problemów. Pewne możemy, że tak powiem, dopuszczać sytuację, jeżeli mamy pracę zmianową. Czyli jest sytuacja, gdzie jest praca na powiedzmy dwie zmiany, no i jedną zmianę w procesie przejmuje firma X outsourcingowa, a drugą zmianę firma Y, także outsourcingowa, tak? Bo na siebie nie wchodzą, ani nie ma tam przemieszanych ludzi outsourcera i insourcera. To jeszcze możemy dopuszczać, bo, bo zachowuje to wymóg odrębności tego procesu, autonomizacji tego procesu i niezależności działania firmy outsourcingowej wewnątrz oczywiście struktur insourcera.
Jeżeli zaczniecie mieszać albo będziecie myśleć, że można to tak ograć, że o, mieliśmy takiego klienta spawacza, że nie ma żadnego de facto procesu, w którym uczestniczą ci spawacze, tylko mówimy, że spawanie jest procesem, to jest bójda na resorach. Co to oznacza? To oznacza, że będziecie mieli bardzo duży wtedy problem z kwestią legalności pracy cudzoziemców, będziecie mieli problem z zezwoleniami i w efekcie cały model outsourcingu procesowego, znaczy wy się spodziewacie, że to jest outsourcing procesowy, to on się kompletnie posypie. Więc to, co w tym momencie robi Paweł ze swoim zespołem, ja bym powiedział, że to jest dla nas prawników, czyli tego następnego etapu w kancelarii obsługi klienta, czyli budowania modelu wraz z dokumentacją outsourcingu procesowego jest niesłychanie istotne. A ono jest kompletnie zaniedbane, niedoceniane przez przedsiębiorców. I to, co Państwu mówimy, za niedługo podejrzewam, że zobaczycie na protokołach kontrolnych, zobaczycie być może w instrukcjach, które zostaną wydane przez Państwową Inspekcję Pracy, interpretacjach ministerstwa, bo to wszystko w tym momencie się dzieje, tak? To jest w ogóle wszystko świeża sprawa, więc jeszcze urzędnicy nie zareagowali, w szczególności na zewnątrz, czyli żebyście widzieli to wszyscy, że tak powiem, w skali Polski, że na przykład została wydana jakaś interpretacja i ona po całym kraju zupełnie swobodnie krąży, nie wiem, poszła jakby do, do, do mediów i tak dalej, więc to jeszcze trochę poczekacie. Ale już teraz trzeba rozpocząć te działania, dlatego że, jak to się mówi, nieoficjalnie podejrzewamy, że prawdziwy, że tak powiem, zasyp kontroli zacznie się oczywiście po sezonie urlopowym, czyli we wrześniu. I ma...
Ja jeszcze jedną rzecz tylko dopowiem. Proszę pamiętać, że doświadczenie pokazuje, że wdrożenie prawdziwego outsourcingu, jeżeli wcześniej on był albo wadliwy, albo oparty o współpracę, albo o A P T, to nie jest z dnia na dzień. My tego nie zrobimy w ciągu jednego dnia albo tygodnia. Doświadczenie pokazuje, że wdrożenie bezpiecznego outsourcingu to jest kilka miesięcy pracy, zanim się dotrze dostawca i odbiorca tych usług, zanim, zanim zostaną omówione i przećwiczone wszystkie warianty, chociażby niezrealizowanie części usługi z różnych powodów, tak? Czym innym jest niezrealizowanie, bo nasz personel był niedostatecznie wyszkolony, czym innym jest niezrealizowanie, bo tir nie przyjechał, który był przewidziany. W związku z tym to doświadczenie pokazuje, że takie rozruch do dobrego outsourcingu to są dwa trzy miesiące. Więc w momencie, kiedy na przykład inspekcja pracy się zapowiada albo w ogóle podejrzewamy, że może przyjść, bo gdzieś już się toczą sprawy w okolicy, to my dokumenty możemy być sporządzone w, oczywiście w kilka dni, ale obecnie większość kontroli rozgrywa się już na hali, na produkcji. Bardzo często omijany jest proces dokumentów i wchodzi inspektor pracy na, na halę i tam patrzy, co się dzieje, zada kilka pytań i nagle się okazuje, że stan rzeczywisty względem dokumentacji jest zupełnie odrębny, a dla niego będzie wiążący stan realny, to co jest na miejscu, a nie co jest w dokumentach.
Więc tutaj e, musimy brać to pod uwagę, że tak jak wspomniałem, jeżeli jest sytuacja, gdzie my wdrażamy dopiero outsourcing, przechodzimy ten, na ten stopień wyższy, to nie, nie, nie zrobimy tego w ciągu kilku dni, to musi potrwać. To jest potrwać, więc im wcześniej, tym lepiej. W momencie, kiedy tutaj się nasilą te już powiedzmy te kontrole, które będą, żebyśmy my mogli spać spokojnie.
No tak, no zresztą pamiętajcie Państwo, że nowe prawo imigracyjne przyniosło bardzo nieprzyjemne sankcje dla podmiotów zatrudniających nielegalnych cudzoziemców, no chociażby sławne sześć tysięcy od każdej, że tak powiem, głowy, czyli nielegalnego pracującego cudzoziemca. I co ciekawe, nie mamy limitacji górnej granicy tutaj sankcji, mamy mnożnik, tak? Czyli to mogą być bardzo duże pieniądze. Przypominam o sankcjach nakładanych na osoby fizyczne, nie na osoby prawne. No i no oczywiście rozwalenie się zupełnie modelu outsourcingowego, tak? Czyli myślimy, że to jest outsourcing procesowy, a to się okazuje, że to jest outsourcing pracowniczy. Tam także inne skutki podatkowe, zusowskie, nie tylko imigracyjne i pracownicze mogą, mogą wystąpić. Więc jakby gra jest tutaj o bardzo wysoką stawkę, no a rzeczywiście chodzi o problem, który jest mało nagłośniony. W ogóle też nam ciężko jest, tak jak tworzyliśmy jakby koncepcję tego dzisiejszego spotkania z Państwem, też się zastanawialiśmy, jak trafić do największej liczby przedsiębiorców. No i o ile rozmawiając o kwestiach typowo prawnych, typowo imigracyjnych, typowo proceduralnych, no to Państwo słuchacie, tu widzimy, że jest bardzo duże zainteresowanie, tak? O tyle kwestie tego typu, no to ta wiedza jest bardzo, bym powiedział, hermetyczna i przedsiębiorcy, bym powiedział, że wręcz się przed tym bronią. To jest oczywiście problem, znaczy my sobie zdajemy z tego sprawę, że, że wiele osób nie usłyszy, nie, nie zareaguje i tak dalej. Potem się oczywiście pojawi z sytuacjami już stricte prawnymi, tak? Czyli już mówimy o kwestiach sankcji chociażby, tak? Kwestiach już procedur odwoławczych, ale no liczymy na to, że, że to, co, co dzisiaj tu z Państwem omawiamy, że dotrze do jak najszerszej grupy osób, przedstawicieli i biznesu, czyli świadczących usługi, jak i korzystających z tych usług i Państwo zareagujecie jeszcze przed tym, przed tym wrześniem, tak? Czyli przed tą nasiloną akcją już kontrolną. Proszę Państwa, dziękujemy za dzisiejsze.
Ja bym chciał jeszcze jedną rzecz Państwu zaproponować, zarówno od strony tych, którzy Państwo korzystają z usług, jak i je świadczą. Nawet teraz, dzisiaj, po zaraz po, po naszym spotkaniu, niech Państwo, nie wiem, czy zadzwonią, czy podejdą, w zależności do państwa, do, po prostu do lidera, który tutaj jest, na przykład z Państwa ramienia i świadczy usługę i zadadzą mu te dwa pytania, które wspomniałem. Ile dzisiaj masz ludzi i ile dzisiaj zrobiłeś zamówionego zamówienia?
Jeżeli nie będzie mógł odpowiedzieć na to pytanie albo będzie miał problem, to mogę Państwu powiedzieć, że prawdopodobnie ten outsourcing procesowy u Państwa nie istnieje. W związku z tym to są te dwa proste pytania, które zajmą Państwu dosłownie dziesięć piętnaście sekund, a Państwo będą mogli ustawić Państwa w tym, czy trzeba coś zrobić, czy już jest wszystko ok. To są dosłownie dwa pytania, które nawet mówię dzisiaj, zadać je bezpośrednio do osoby zarządzającej z Państwa ramienia, mówię w ramach outsourcingu procesowego i to pokaże skalę, gdzie Państwo się mogą ulokować na, w zakresie dalszych prac.
Tak jest. Proszę Państwa, więc dziękujemy za dzisiaj. Jeżeli macie jakieś pytania, odzywajcie się do nas, będziemy, będziemy reagować. Posłuchajcie Pawła Wróbla i jego rady, idźcie do swoich ludzi, idźcie na tą przysłowiową halę, porozmawiajcie i, i zobaczcie, jak to u Was wygląda, ale też w sensie prawnym zajrzyjcie, czy macie taką dokumentację, czy ona jest załącznikiem do umowy outsourcingowej. Jeżeli nie, odpowiadacie na te pytania nie, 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 to prosimy, działajcie, reagujcie, przygotowujcie się, w razie czego jesteśmy do dyspozycji. Dziękujemy bardzo za dzisiaj. Dziękuję, Paweł, za te ważne uwagi.
Dziękuję serdecznie.
Do widzenia Państwu.